E, Nastawienia są e, bardzo dobre. Na pewno potrzebowaliśmy czasu, chwilę dla siebie, każda po ostatnim e, meczu, bo nikt nie był z niego zadowolony, ale e, czuć już dzisiaj, że nastroje są całkiem e, inne i naprawdę wiemy, że w każdym meczu e, będziemy walczyć o zwycięstwo. E, Pierwsza jest Serbia, koncentrujemy się teraz e, bardzo na tym spotkaniu e, i wiemy, że tak naprawdę no, e, tylko dwa punkty będą się liczyć w tym spotkaniu. Serbia to na pewno przebudowany e, zespół, ale już na tym turnieju pokazał, że e, dobrze grają w piłkę ręczną, przede wszystkim na meczu z Danią e, pokazały, że potrafią grać mądrą piłkę ręczną, dobrze pro- poprowadziły te spotkanie. E, Może nie miały najbardziej wymagającego zespołu w ostatnim swoim e, meczu i co prawda nie widziałam całego e, spotkania, ale na pewno też e, się rotowały. E, My chyba na tym nie staram się nie skupić. Ja myślę, że po prostu jest plusem dla nas, że teraz mogłyśmy mieć te e, dwa dni. E, nie wiemy, jakim one p- trybem jakby idą, ale wiem też, że e, musimy teraz skupić się e, na sobie e, i oczywiście na taktycz, taktycznie na e, Serbkach, ale też mam wrażenie, że na takich turniejach oczywiście ma to znaczenie przygotowanie fizyczne bardzo duże, e, ale te mecze teraz następne to po prostu trzeba grać sercem, e, walczyć do końca, bo każdy będzie zmęczony, im dłużej trwa turniej, będzie zmę- e, tym bardziej każdy będzie zmęczony, ale wtedy właśnie jeszcze bardziej może trzeba pokazać te serce i kto bardziej chce. E, jeszcze wracając może do ostatniego meczu, gdzie na pewno nam nie wyszedł, to i tak naprawdę mocno e, w siebie wierzymy i wiemy, e, że możemy w tym meczu pokazać, na co nas naprawdę stać. To jest też duży plus dla nas, że były te dwa dni teraz e, przerwy, bo na pewno wczoraj mogłyśmy e, wykorzystać e, ten dzień na to, żeby trochę e, odpocząć, wrócić e, do właśnie tych lepszych e, nastrojów, ale też e, na pewno e, popracowałyśmy trochę fizycznie, żeby być gotowe na ten następny e, mecz, a dziś czeka nas e, trening piłki ręcznej i też no, dokładne przygotowanie taktyczne do meczu, do meczu z Serbkami. Jesteśmy już po jednym e, wideo, też oczywiście każda z nas e, ma, e, ma materiały, żeby przygotowywać się e, sama, więc e, już e, przed treningiem e, wiemy, e, co powinniśmy zrobić podczas meczu, aby e, pokonać nasze rywalki. E, Na pewno też e, już na treningu będziemy się na tym e, koncentrować, a na pewno jeszcze będzie czas na podsumowanie tego e, wieczorem i może jeszcze krótkie przypomnienie przed meczem.